25 marzec 2025. Tak mglisto jakoby się zrobiło. 10 stopni, nagle się oziębiło. Na skwerze Kapitanów wszystko sprawdziłem, ok, nie ma problema. Jak zwykle bandera nasza powiewa, trawka rośnie, chłodno się zrobiło. Czekamy na następną imprezę. O, następną imprezę mam już niedługo, bo w kwietniu mamy 14. turniej szkół podstawowych, kochani, w kwietniu. Tak, 11 kwietnia 14. turniej szkół podstawowych w szkole numer 37 Leduchowskiego. Tak, turniej, na którym bywam od lat, nazywa się Każdy może kochać morze. Tak, kochani. I dzieciaki już to wiedzą. Także przychodźcie tu na skwer Kapitanów, a dowiecie się, że każdy może kochać morze. Ahoj!